Srebrny jubileusz Domu Pomocy Społecznej imienia papieża Jana Pawła II w Gorzycach. Początki i teraźniejszość. W Gorzycach przy ulicy Bogumińskiej od 25 lat stoją budynki, których mury były niemymi świadkami wielu ludzkich historii. Swój drugi dom znalazło tu w tym czasie ponad 1500 osób starszych i niepełnosprawnych fizycznie z terenu naszego regionu i nie tylko. Obecnie całodobową opieką objętych jest 218 mieszkańców. Mowa o Domu Pomocy Społecznej imienia papieża Jana Pawła II w Gorzycach. Początkowo nie myślano o budowie w tym miejscu Domu Pomocy Społecznej. W latach 70. ubiegłego stulecia planowano w tym miejscu budowę kompleksu sportowo-rekreacyjnego z myślą o pracownikach sąsiednich kopalń. Położone tuż przy granicy z Republiką Czeską Gorzyce ze spokojną, zieloną okolicą i pobliskim zabytkowym pałacykiem myśliwskim nadawały się do tego idealnie. Pomysł nie doczekał się jednak realizacji, pozostały po nim jedynie projekt i fragmenty niektórych zaplanowanych budynków. Taki stan rzeczy utrzymał się aż do lat 90. XX wieku, kiedy to zapadła decyzja o utworzeniu w tym miejscu Domu Pomocy Społecznej. Pozostawiony na pastwę natury teren uprzątnięto, nadające się do użytkowania konstrukcje wykorzystano do budowy obecnej jego siedziby. Prace podzielono na dwa etapy. Pod koniec pierwszego z nich rozpoczęto rekrutację personelu, a pierwsi podopieczni zamieszkali w domu 1 października 1994 roku. Placówką kierował wówczas Ryszard Andrukiewicz, funkcję zastępcy dyrektora powierzono zaś Irenie Obiegły. Aktualnie domem kieruje Ryszard Paweł Nawrocki. W czasie jego nieobecności zastępuje go Maria Janeta. W 1997 roku zakończył się drugi etap budowy domu. Kilka miesięcy później w dom uderzyły wody wielkiej powodzi, która dotknęła całą Polskę. Zniszczenia okazały się duże. W niektórych pomieszczeniach poziom wody przekraczał 1,5 metra. Konieczna była ewakuacja wszystkich mieszkańców. Dzięki ogromnej determinacji personelu dom zaczął działać zaledwie po 6 tygodniach od powodzi. Nie dość, że wrócili do niego dotychczasowi lokatorzy, to jeszcze stał się on schronieniem dla 100 podopiecznych zalanego Domu Pomocy Społecznej Złota Jesień z Raciborza i pozostał nim do końca 1998 roku. Również w tym roku w wyniku reformy administracyjnej dom stał się jednostką organizacyjną pomocy społecznej powiatu wodzisławskiego. Z kolei w 2002 roku decyzją wojewody śląskiego został on wpisany do rejestru placówek spełniających wymogi standardu.
Od niedawna, dokładnie od 2008 roku, dom nosi imię papieża Jana Pawła II. Z inicjatywą nadania imienia polskiego świętego wyszli sami mieszkańcy. To oni również ufundowali wiszący w budynku obraz Jana Pawła II. Uroczystość nadania imienia odbyła się 16 października 2008 roku. W domu znajdują się również relikwie świętego już Jana Pawła II. Swego czasu trafił tu fragment szat papieskich zakrwawionych podczas zamachu na życie papieża 13 maja 1981 roku. Jednocześnie dom respektuje i gwarantuje prawo mieszkańców do realizacji praktyk religijnych. Mieszkańcy mają też zapewnioną możliwość uczestnictwa w codziennej mszy świętej. Ciągły rozwój i wprowadzanie innowacyjnych rozwiązań to dewiza w działalności domu. Położenie domu na terenie 10-hektarowego krajobrazowego parku obliguje do dbałości o sprawy ochrony środowiska. W 2008 roku najstarsze budynki poddano termomodernizacji. Budynki te uzyskały odpowiednią efektywność energetyczną, co pozwoliło planować kolejne inwestycje proekologiczne i aplikować o środki zewnętrzne. W 2017 roku zrealizowano największą inwestycję w historii domu – modernizację źródła ciepła. Środki na ten cel zostały pozyskane z funduszy unijnych w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Modernizacja polegała na zastosowaniu do ogrzewania budynków domu nowoczesnego, proekologicznego rozwiązania – kogeneracji. Podstawowym zadaniem każdej osoby zatrudnionej w domu, niezależnie od stanowiska, jest wspieranie mieszkańców, aby czuli się tutaj jak najlepiej w atmosferze szacunku i poszanowania godności. Najważniejszym aspektem w planowaniu wsparcia jest rozpoznanie potrzeb mieszkańca oraz stworzenie warunków do jego wszechstronnej aktywizacji, tak aby mieszkaniec był jak najdłużej samodzielny w podstawowych czynnościach życiowych. Drogą do osiągnięcia celu jest rozwój wszystkich usług realizowanych przez dom. Sprzymierzeńcami są przestrzeń, z której korzystają mieszkańcy, przestronne korytarze, windy, dobre rozwiązania komunikacyjne wewnątrz domu oraz na zewnątrz, brak barier architektonicznych, drzwi automatyczne ułatwiające swobodne opuszczanie budynku przez osoby poruszające się na wózkach, mieszczące się też na terenie domu poczta czy fryzjer. Wyposażenie pomieszczeń jest dostosowane do potrzeb osób starszych i niepełnosprawnych. Pokoje mieszkalne generalnie urządzone są według własnych upodobań mieszkańców, tak aby zapewnić wygodne życie, sen i odpoczynek.
W latach 2014-2016 w ramach likwidacji barier architektonicznych zmodernizowano łazienki przy pokojach mieszkańców. Zadanie realizowane było z dofinansowaniem środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Gorzycki dom już jest przygotowany na nowe standardy. Ma łazienki przystosowane do kąpieli osób leżących i wyposażenie ułatwiające przeprowadzanie takich kąpieli. Wszystkie posiłki dla mieszkańców przygotowuje się we własnej kuchni. Kuchnia została zmodernizowana, wyposażona została również w nowy sprzęt. W zakresie usług opiekuńczych mieszkańcom udzielana jest pomoc w podstawowych czynnościach życiowych. Otoczeni są oni również opieką pielęgnacyjną. Personel i mieszkańcy zaopatrywani są w sprzęt ułatwiający poruszanie się i wspomagający samoobsługę. Nad stanem zdrowia mieszkańców całodobowo czuwają pielęgniarki, a lekarz rodzinny jest do dyspozycji na każde wezwanie. Na miejscu mieszkańców kontrolują też psychiatra i stomatolog. Do pozostałych lekarzy specjalistów mieszkańcy są dowożeni samochodami przystosowanymi do przewozu osób na wózkach inwalidzkich. Flota samochodowa jest sukcesywnie wymieniana. Nowy samochód do przewozu osób niepełnosprawnych zakupiono w 2017 roku. W roku 2019 do floty samochodowej dołączył kolejny nowy pojazd. Środki na zakup samochodów pozyskiwane są z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Szczególnie ważna w procesie aktywizowania mieszkańców jest rehabilitacja, gdyż służy zapobieganiu i zmniejszaniu zakresu pielęgnacji oraz opieki nad mieszkańcami. Rehabilitacja w domu prowadzona jest na zlecenie lekarza w salach rehabilitacyjnych oraz indywidualnie przy łóżku podopiecznego. Codzienna poranna gimnastyka sprzyja utrzymaniu sprawności fizycznej. Wprowadzono nowy rodzaj terapii, zajęcia z logopedą dla osób mających problemy z komunikacją werbalną. Aktywizacja to także odpowiednia organizacja czasu wolnego. W domu działają pracownie terapii zajęciowej, gdzie mieszkańcy spędzają czas wolny. Mają tam również możliwość realizacji potrzeb intelektualnych i kulturalnych. W sezonie biorą udział w wycieczkach turystycznych. Zdobywanie nowych umiejętności, między innymi obsługi komputera czy korzystania z komunikatorów elektronicznych, nie jest przeszkodą. Istotne jest także, że w domu jest prowadzona rehabilitacja społeczna poprzez udział mieszkańców w wydarzeniach kulturalno-oświatowych, takich jak wystawy, wernisaże, wycieczki, konkursy czy olimpiady. Na terenie domu organizowane są imprezy kulturalno-oświatowe o charakterze integracyjnym. Na stałe w kalendarzu takich imprez zagościły biesiada powitania lata, pożegnania lata, zabawy karnawałowe czy andrzejkowe.
Prawie od początku działalności domu z okazji Dnia Matki organizowane są koncerty orkiestry dętej. Rozwijane są kontakty z innymi domami pomocy społecznej, nie tylko z Polski, ale także zza naszej południowej granicy, jak również z przedszkolami, szkołami i społecznością lokalną. Współpraca z placówkami całodobowej opieki z terenu Republiki Czeskiej ma już kilkunastoletnią historię. Współpraca ta zaowocowała wspólną realizacją 3 mikroprojektów dofinansowanych ze środków unijnych. Na gali Funduszu Mikroprojektów w Euroregionie Silesia 2015 projekt Czy mówimy po polsku, czy po czesku, razem zawsze jest nam miło otrzymał wyróżnienie w kategorii Najlepszy mikroprojekt dla osób starszych i niepełnosprawnych. Dom organizuje konferencje naukowe dla pracowników domów pomocy społecznej. 12 czerwca 2019 roku zorganizowano w placówce międzynarodową konferencję polsko-czeską pod tytułem Nowe wyzwania dla domów pomocy społecznej – tworzenie lepszej jakości życia dla osób z demencją. W poprzednich latach organizowane były podobne konferencje. Wszystko to po to, aby zapewnić naszym podopiecznym profesjonalne wsparcie w oparciu o najwyższe standardy, dbając jednocześnie o atmosferę serdeczności i zrozumienia. Przez 25 lat funkcjonowania wypracowaliśmy skuteczne metody efektywnego niesienia pomocy osobom potrzebującym, mając na uwadze konieczność rozwoju naszego personelu. Dlatego w przyszłość patrzymy z wielkimi nadziejami i będziemy się nią chętnie dzielić w naszej księdze historii.